Szlak chyba idzie tu, a ja wyszedłem tym poza szlakiem. Stromo było. To idę tu dalej. Widok z przełęczy pod Kopą Kondracką. Śniegu bardzo niewiele. Tu jest sama kopa, a tam jest Giewont. Z Kopy Kondrackiej widok. Tam jest Giewont. Tu Małołącznik, a tam Krzesanica. Z Małołąckiej Przełęczy Małołącznik czy Małołączniak, nie pamiętam. I Kopa Kondracka. I Giewont. Widok z Małołączniaka na Kopę Kondracką, Giewont i na Krzesanicę. Na Ciemniak to nawet miejscami przepaście są dość duże. Trzeba uważać. Tu nie ma co patrzeć na telefon, jak się pójdzie po tamtym. To jest gdzieś za Ciemniakiem w dół, w kierunku parkingu Kiry. To znaczy tam jest Ciemniak, tam kierunek parkingu Kiry. Widok z Ciemniaka na Krzesanicę.
Dla mnie to podejście z tego miejsca nie wygląda zbyt łatwo. Znaczy tak trochę groźnie wygląda. Ale jak się idzie, to się nawet o tym nie myśli, bo się tam nie patrzy, nie ma tego widoku. Trzeba uważać, żeby nie iść przy samych skałach.